O kurde, Tuteczek YouTube. Wywaliła aż mi giereczkę. To nowa gra na moim kanale ZOOBA. Eee, to jest tak, już to grałem. Na początku macie do wyboru. No według mnie to jest taka zastępcze Fortnite, nie no, Battle Royale połączenie z Brawl Stars. Na początku można wybrać Goryla.
Którego ja mam.
Tak, mój brat ma. Nix jest. Molly, którą ja wybrałem ogólnie. I ten. Ja zdobyłem za tą Shelly, jak w Brawl Stars, za drugą ligę. I na ten odcinek trochę zagrałem, mam już po...
Ale posłuchajcie mnie.
Cicho, mam już ponad czterysta puch. Zostawiłem sobie Emerald Boxa. Z tego boxa dostałem Shelly. Będzie postać! Jest postać!
Lub część. Nie zawsze mówię.
Jest Goryl Bruce. Mam go, mam go, on jest do, jeden z lepszych, po prostu podbiegnie do ciebie, walnie ci swoją łapą i cię nie ma. Ale na szczęście mam jeszcze dwa podstawowe boksy.
To jest najlepsze, on może atakować nawet bez broni.
Tak.
Bo ma swoją broń.
O punkty do Shelly.
To nie jest silny.
E, nie, żółw się nazywa Shelly.
Wiem, ale o niej nie mówisz.
I są tutaj, jest coś tutaj jak w Fortnite Battle Pass. I jeśli to oglądacie, to prawdopodobnie jutro albo jeszcze dzisiaj będzie live z Fortnite'a. A dzisiaj sobie, no nie wiem, sobie ulepszymy Molly, zagramy Bruce'em, może, She, może Molly, a nie, najpierw wam pokażę Molly, moja ulubiona postać.
Detektywiarze, jeżeli to oglądacie, chcę wam coś powiedzieć. Warto zbierać na, ja- na każdej postaci pięćset puch, bo za pięćset puch jest emotka tej postaci.
Tak, za pięćset pucharków na postaci. O, bo tutaj w Brawl Stars była tylko li, e, linia no tych pucharków, bo tutaj postać ma oddzielne swoje pucharki. To też jest fajne, że widzicie, tu jest Liga Mastery. Ja mam trzysta szesnaście, a za pięćset jest, są emotki i są różne emotki tam dalej, dalej, dalej. Się dostaje gemy, coiny i inne. Cicho.
Tomek, pokaż emotkę i
Są ligi, w których się odblokowuje. W pierwszej lidze podstawowej odbloko- do wydropienia możemy tylko mieć Nixa, no postacie, które są na start i ulepszenia do broni.
zobacz.
Cicho. Za drugie jest Kameleon, Shelly i kolejne dodatki. Za trzecią ligę jest Żyrafa. I też dodatki. I w każdym są dodatki.
A w czwartej lidze dodają pandę, która...
Którą chcę mieć. Bo ma bardzo fajny
Tak. A najlepszą postacią jak wraca jest Leon, to tutaj to jest Finn. Finn to jest taki...
Kameleon.
Nie, to jest taki rekin. No.
To nie jest najlepsza postać w grze.
E, ale najrzadsza. Trzeba mieć do niej siódmą ligę.
No tak.
Teraz wam pokażę, jak się gra Molly. Unlock Crate. I tak to się... Chcecie, polecam. Jak dużo, jak zostawicie pięć łapek w górę, zaszalejmy. <laughs> pięć łapek w górę, to tworzy klan. I pamiętajcie,
Jego pieniądze na czym tym pożałują. Tak wam powiem.
tak. A tu chyba pięćset gemów koszt. Nie. Nie wiem, ale założę klan i będą eventy klanowe.
Pięć tysięcy golda. Słuchajcie, Tomka golda to pożałuję, bo Tomek ma pięć tysięcy. Potrzebny jest, a Tomek ma dopiero tysiąc.
Hel. A Bruce jest według mnie... O, widzicie, na mapie jest dużo tych Leonów.
No i one są wkurzające.
Tak, one są według mnie najgorszą postacią, jeśli chodzi o walkę z nim. O nie!
Wow.
Supermoc!
Od razu.
Krz. O nie! Ale ja mam lagi!
Super moc, teleportacja. No bo przecież tata gra w Dying Lighta.
A nie, ja zawsze mam lagi, kiedy nagrywam. Ło! Bum, bum. Brum, brum. Au. A nie, lagi, panie. Panie, co za gadanie, panie. Dobra. To jest coś typu Battle Royale. Tutaj na starcie nie ma broni jak w Brawl Stars.
Tomek, to ty malowałeś?
Cicho.
Ja się tylko pytam.
To jest na nagrywkach. Cicho tam. Szybko zabić gnojka. Bum. Nie, on mnie zabije.
Bo Moro to... Tomek, bo Moro zaczął to gryźć.
Co? Ja nie wiem, kiedy to zrobiłem, ale zabiłem typa. No jest coś tutaj jak budowanie w Fortnite. O. To jest taka paczuszka, można tutaj... Mm, no i nie wiem. Tak to będzie taki króciutki odcinek zapoznawczy z tą grą. I pamiętajcie, jak będzie pięć łapek w górę, tworzy klan. A jak dziesięć, to nie wiem. To coś na pewno zrobię.
Ło, ale ja mam lagi. Nie wiem, czy będę grał w tą grę na... często na odcinkach, ale na pewno się raz na jakiś czas pojawi.
Jeżeli chcesz, myślicie, że jak, jest, że jak gramy, to tylko, e, że dlaczego od razu...
Drzwi. Nic cię nie słychać.
Co?
Nie słychać cię było, bo byłeś.
Jeżeli zauważycie, że mamy jak dopiero zaczęliśmy, a mamy dużo, e, dużo pucharków lub czegoś takiego, to bo my od, jak zainstalujemy tam jakąś grę, to na sam start zaczynamy w nią nerdzić, a później powoli przestajemy w niej.
Tak. Dokładnie. To będzie taki króciutki, zapoznawczy odcinek. Była nowa postać na odcinku, co się, z czego się bardzo cieszę. Będą odcinki z tego częściej, jeśli zostawicie trzy łapki w górę. pięć łapek w górę równa się klan. A dziesięć łapek w górę to nie wiem, to...
Nagranie ze mną odcinka.
Tak, jeśli wbijecie dziesięć, to nagrywam odcinek jak gram duo z bratem.
I teraz się okaże, czy mnie lubicie.
To co? Zobacz... To co? Do, do zobaczenia i cześć!
Słyszeli mnie, Tomek, na koniec?
Nie wiem, bo dalej się nagrywa. Nienawidzę tego.
Słuchajcie, zobaczymy, czy dalej mnie lubicie.